Mieliście kiedyś takie, takie myśli, że takiego stracha, że boicie się, że nie doczekacie końca jakiejś serii? No bo nie ukrywajmy, jest mnóstwo seriali, powstaje albo trwa, które no, mają setki odcinków, ciągną się latami i końca nie widać. Myślę, że na pewno w dzieciństwie każdy z was przeżył takie chwile, kiedy miał jakiś taki przygodowy serial, który miał parędziesiąt odcinków i w końcu można było zobaczyć ten ostatni. Cała przygoda się skończyła. I no jest wciąż parę takich tasiemców. Myślę, wszyscy doskonale w tym momencie, każdy ma off, każdy ma jakąś taką właśnie serię, którą śledzi. I no nie, w zasadzie to wydaje się, że one będą trwać, wychodzić w nieskończoność. Czasem jednak dojdzie do takiego momentu, kiedy któraś z tych serii nieubiega-, nieubłagalnie się po prostu kończy. I mam na myśli tutaj taką serię, jaką jest Naruto, u nas wydawane przez wydawnictwo J P F. No Naruto, które doczekało się, doczeka się w zasadzie siedemdziesięciu jeden tomów u nas w kraju. Na tyle rozpisana jest cała historia właśnie pewnego blondyna z marzeniami. No i u nas wychodziło to przez parę, jak, no nie no, całość na seria na pewno na świecie, w Japonii jest, ukazuje się, ukazywała się paręnaście lat. No i myślę, że zebrała mnóstwo, tysiące, setki tysięcy, może nawet milionów miłośników tak naprawdę, którzy co tydzień czekali na kolejny odcinek anime albo kolejny chapter mangi. siedemdziesiąt jeden tomów, każdy ma około dwustu stron. No to szybka matematyka, no to można powiedzieć, że kawał pracy. O czym jest ta historia? Ponieważ no, jest to seria, która myślę jest bardzo, bardzo popularna. Jeśli nie jesteście miłośnikami, jeśli nie czytaliście na bieżąco, nie oglądaliście, na pewno gdzieś obiło się wam o uszy właśnie ta marka Naruto, przypominam. No więc dla tych dla laików, którzy nie wiedzą, co to jest, no to jest oczywiście manga, e, mainstream japoński. Historię opowiada Masashi Kishimoto e, i przygodę obserwujemy no, tytułowego Naruto, który żyje w takim, takiej rzeczywistości, no i nazywają się ninja, ale no, za bardzo tak ninjami nie są. To jest takie jakby alternatywne średniowiecze. Chodzi mi o to, że e, no, oni tutaj teoretycznie nie posługują się żadnym sprzętem elektronicznym, chociaż gdzieś tam, tam czasem um, je występuje. Ludzie chodzą na piechotę, e, walczą na broń białą, używają swoich zdolności. No tutaj akurat tak jak w One Piece mamy piratów, e, w Dragon Ballu mamy po prostu no, wojowników kung fu, ale z różnych planet, w Bleachu mamy bogów dusz. Tak w Naruto mamy ninja, aczkolwiek jakbyśmy tak charakterystykę scharakteryzowali tych ninja, to są tacy wojowniczy magowie. No bo mówię, niektórzy specjalizują się w walce wręcz albo jakąś bronią, inni to rzucają techniki tak zwanymi jutsu, a to aczkolwiek można to interpretować jako tak naprawdę zwykłe czary, które mamy w innych pozycjach fantastycznych. No i ten Naruto ma taki problem, ponieważ za dzieciaka już jak się urodził, zapieczętowali mu demona. I w tym świecie mamy właśnie dziewięć demonów, każdy z nich jest niesamowicie silny. W zależności od którego numeru, który numer posiada, tyle ma właśnie ogonów i naszemu bohaterowi przepadł akurat ten najpotężniejszy, mroczny, który jest reinkarnacją zła. I tyle wiem na ten temat. No i Naruto musi jednak sprostać, ma smutne dzieciństwo, ponieważ żyje samodzielnie, nie ma rodziców, nikt go nie lubi, ponieważ wszyscy boją się, że znów w nim przebudzi się taki demon i zniszczy wioskę. Brzmi podobnie jak Hulk z Avengers, prawda? No i to jest świat ninja, gdzie oni chodzą do podstawówki, do takiej szkoły, tam ćwiczą różne swoje techniki. To jest ciekawe, tutaj warto nadmienić, że Masashi Kishimoto stworzył bardzo fajny, wspólny, spójny świat, w którym z jednej strony jest miejsce na wszystko, z drugiej strony e, wszystko jest ze sobą powiązane, ma jakąś tam logiczne wyjaśnienie. I tak właśnie każdy z klanów, takich rodzin ma swoje własne specjalne techniki, niektóre dziedziczą w genach, niektóre mają po prostu swoje takie specjalności, które uczą z pokolenia na pokolenie. No i w zasadzie tak sobie żyją różne takie państwa, kraje, znaczy miasta, kraje. Jest pięć na tym świecie, każdy oczywiście ma swoich tam wojowników i się dzieją między nimi różne perypetie. Motywem przewodnim była grupa terrorystyczna Akatsuki, która zbierała te wszystkie demony, żeby zapieczętować ją w jednej statule, no i stworzyć jednego takiego gigantycznego, pierwotnego demona z dziesięcioma ogonami, który ma teoretycznie nieograniczoną moc, nieograniczoną zdolność. Dlaczego w ogóle mówię o tym, tym komiksie? Ponieważ no właśnie na dniach ma premierę, albo już miał premierę, miał premierę ostatni tom tej serii, siedemdziesiąty pierwszy, więc tak się zmobilizowałem, żeby wziąć do radia akurat te tomy, które się zebrały od ostatniego czasu, kiedy omawiałem tę serię. I jest to od tomu, żeby nie skłamać, sześćdziesiątego szóstego do siedemdziesiątego. I tutaj końcówka serii. Jak wyobrażacie, wyobrażacie sobie końcówkę serii z gatunku manga shonen, czyli mangi kierowanej do nastolatków, gdzie właśnie dominują walki, różne techniki, e, strategie, e, walki wręcz, e, walki drużynowych. Wszystko oczywiście ubrane w bardzo taki dynamiczny styl, z atrakcyjną, ogólnie atrakcyjną, myślę, taką estetyką rysunków. No oczywiście kończy się taka seria wielką, gigantyczną jatką. Tutaj dlaczego warto czytać tę serię, myślę, bo e, dochodzimy do takiego momentu, kiedy chciałbym omówić pewne motywy, aczkolwiek e, zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy tutaj słuchacze orientują się w tej serii, być może dopiero rozpoczną przygodę, więc jeszcze parę słów do was, jeśli na przykład kiedyś zastanawialiście się, czy zabrnąć w świat Naruto, to myślę, że na pewno dla tych pierwszych czterdziestu tomów warto. To jest historia o przyjaźni, o spełnianiu marzeń. Jest parę takich naprawdę wzruszających momentów.
I ze względu właśnie na taką tematykę, że oprócz tych walk mamy takie naprawdę wzniosłe treści o przyjaźni, o przebaczaniu, o właśnie takiej tworzeniu własnej rodziny, o spełnianiu marzeń, o tym, żeby znaleźć swoje miejsce na tym, w tym całym dziwnym świecie, to pod tym względem myślę, że akurat będziecie zadowoleni z lektury i bardzo szybko wkręcicie się w ten świat. No myślę, że akurat liczby przemawiają za tym, że jest to świat dosyć atrakcyjny, ponieważ dużo ludzi weszło, w, zaczęło czytać Naruto albo oglądać. Powstało oczywiście na podstawie tej historii mnóstwo adaptacji w formie gier wideo. Nawet są jakieś takie różne próby kręcenia takich przebitek aktorskich. Oczywiście na temat Naruto powstało tysiące zapewne felietonów, artykułów, gdzie były porównywane różne techniki, wyjaśniane różne klany, mnóstwo komentarzy. To jest seria na pewno, która wzbudzała mnóstwo emocji. Ja pamiętam, że um, co tydzień, kiedy wychodził nowy chapter komiksu, to w forach grzmiało. Między innymi myślę, że nieśmiertelny był wątek, kto się kryje za tą maską w kształcie spirali. I te nieśmiertelne dywagacje i kłótnie, czy to jest, czy to Tobim jest postać zwana Obito, czy też to nie jest. <laughs> Myślę, że tutaj dużo nerwów, dużo trollingu powstało przez te parę chyba lat nawet w polskim i światowym internecie. No i ostatecznie pewna grupa miała rację i oczekiwała tak zwanych przeprosin i przyznania się do błędu od tej grupy, która nie miała racji. I nigdy tych przeprosin nie było. Wielka kolejna taka frustracja i to jest taki jakby takie zjawisko, które towarzyszyło tej pozycji, o którym myślę niekoniecznie um, ludzie mają pojęcie tak naprawdę, bo nie każdy oczywiście ma czas, nie każdego pasjonuje um, rozmowa różnych ludzi w, wiek, w przedziale wiekowym od podstawówki gimnazjum do właśnie już takich absolwentów szkół wyższych. Więc no to jest taki, mówię, aspekt, który towarzyszył cały czas tej serii z tygodnia na tydzień. No ponieważ mamy końcówkę, wielką, niesamowitą walkę, gdzie jednoczą się wszystkie miasta państwa, wszystkie ludy tworzą jedną armię. Rozpoczyna się trzecia wojna światowa Shinobi. A kim jest przeciwnik? No, jak powiem imię, to część osób oczywiście no, będzie wiedzieć, o kogo chodzi, ale osoby, które tak staram się mówić do osób, które Naruto, o Naruto nic nie wiedzą tak naprawdę, więc wymienianie wszystkich imion i nazwisk um, w tym momencie myślę nie ma sensu. Aczkolwiek um, jest pewien motyw, który też chciałbym o, o którym chciałbym wspomnieć, którym posługiwał się Naru- autor Naruto przez cały czas trwania prowadzenia swojej serii. Jest to prowadzenie czytelnika w błąd, ponieważ kiedy już około, żeby nie skłamać, dwudziestego tomu, kiedy krystalizuje nam się tak ten prawdziwy, główny zły, to Masashi Kishimoto, autor, wprowadza właśnie takie twisty, twisty fabularne, że nagle szefem na przykład tej bandy terrorystów okazuje się zupełnie ktoś inny niż ktoś był na początku. Potem okazuje się, że tak naprawdę ten szef nie jest prawdziwym szefem, tylko za sznurki pociąga z ukrycia jeszcze ktoś inny. Potem okazuje się, że tak naprawdę to znowu był ktoś inny, kogo się nie spodziewaliśmy. I tak właśnie to prowadzi do takiego momentu, kiedy już w tomie sześćdziesiątym dziewiątym, sześćdziesiątym ósmym mamy kolejny taki twist fabularny, to w pewnym momencie część e, czytelników po prostu, część czytelnikom opadły ręce, bo po prostu ile można i jakby dopiero analizując te końcówki, te twisty fabularne przez pryzmat tego, że właśnie e, taką technikę prowadzenia historii konsekwentnie jakby stosował Kishimoto przez te czterdzieści czy pięćdziesiąt tomów, to dopiero jakby widzimy tą, tę konsekwencję i faktycznie zaskoczenie na końcu, że tak naprawdę całą tę intrygę uknął ktoś totalnie niepozorny, no to w tym momencie możemy to jakby zrozumieć. Końcówka, mamy zamiast jednego wielkiego złego, który w zasadzie był martwy, który został wskrzeszony i potem mieliby znowu go zabić, ale on uratował swoją duszę i odzyskał swoje ciało, tak? <laughs> W wielkim skrócie można powiedzieć, jest to treść ostatnich trzech tomów. To mamy tak naprawdę oprócz tego jednego bohatera mamy jeszcze drugiego złego. Także w wielkim, gigantycznym pojedynku, który trwa już paręnaście tomów, bo to była cała taka wojna, wiecie, pomniejsze bitwy, a potem dopiero główny, nasi ulubieńcy, nasi główni bohaterowie dochodzą do tego tam ostatecznego bossa i jest z nim walka na serio. I to taka walka na całego, gdzie totalnie zmieniany jest krajobraz. No i zamiast jednego złego mamy dwóch złych. Więc najpierw trzeba pokonać tego pierwszego, potem tego drugiego. E, więc również między innymi dlatego tak ten final battle, ta ostateczna walka tak się ciągnie. I tutaj trzeba powiedzieć, że część z was na pewno kojarzy, załóżmy z dzieciństwa Dragon Balla, gdzie słynna scena, kiedy Freezer strzela w planetę, mówi za pięć minut wybuchnie planeta i, i umrzesz, Songo. I tak naprawdę ta, te pięć minut trwało dobrych parę odcinków. Cóż, tutaj owszem, są takie przeciągania historii, ale jakby one również wynikają e, z fabuły. To takie przeskoki, gdzie, gdzie oni nagle przegrywają, potem znowu się tam odkrywają kolejne swoje zdolności, coś się okazuje. To wszystko jest niczym w szachach, mi się wydaje, dobrze zaplanowane, że podczas tego wielki, podczas tej wielkiej walki na samym końcu autor też y, zdradza przeszłość, jak wszystko w ogóle, jak doszło do y, tej całej intrygi, do tej sytuacji, jaką mamy teraz. No, przypominam, że to jest świat ninja. Oni mają tutaj te swoje jutsu, mają tak zwaną czakrę.
Za pomocą tej czakry mogą tworzyć niesamowite rzeczy. Mamy w końcu wyjaśnienie, skąd ta czakra się w tym świecie wzięła. Jakie były początki. Pierwszy człowiek, który mógł właśnie wyczyniać te różne cuda, który posiadł tą czakrę i potem kolejne, potem później jaki miał plan, jak kolejne klany powstawały i toczyły ze sobą wojnę. Wszystko mamy w końcu wyjaśnione, cały ten wielki świat. No i to nie wszystko, ponieważ mamy odnośniki znowuż to do reinkarnacji, że jakby akurat ten pojedynek jest nie tylko epicki, ponieważ jest to walka w obronie wolności wszystkich ludzi na świecie, ale okazuje się, że to jest epicki pojedynek, który był ciągnięty przez tam pierwszych wojowników od setek lat, ponieważ główni bohaterowie są, taki mały spoiler, reinkarnacją. Tego typu motywy powodowały, że nie ukrywajmy, bardzo dużo ludzi narzeka na końcówkę tej serii, ponieważ, jak jak powiedziałem, pierwsze czterdzieści tomów świetnie się rozpoczyna, mamy świetną historię. Tak niestety, kiedy zaczyna się ta trzecia wojna, kiedy mamy mnóstwo randomów, kiedy te walki są takie wyciągnięte na siłę, kiedy pojawiają się bohaterowie, o których nie mieliśmy pojęcia, albo w ogóle wskrzeszeni są wszyscy bohaterowie, którzy zgin- zginęli do tej pory, no mieliśmy już od tamtych momentów, od początku tej wojny takie uczucie niesmaku i to potęgowało i myślę, że już no taka ta końcówka dla wielu wydaje się wymuszona. Aczkolwiek jestem przekonany, że ta przyjemność, znaczy nieprzyjemność, że pomimo tego, że co z tygodnia na tydzień coraz więcej ludzi narzekało, że to, co ten autor wymyśla, to już jest po prostu słabość, że ile można po prostu to ciągnąć, jakie on ma głupie pomysły, to jednak tak na dobrą sprawę gdzieś tam był ten żal, że w końcu się to Naruto skończy, no i już nie będzie tej przyjemności co tydzień, żeby przeczytać te paręnaście stron albo obejrzeć te dwadzieścia parę minut historii. Także mamy tutaj zakończenie wielkie, wspaniałe, wzruszające, kiedy wszyscy są właśnie obserwatorami, jak ci nasi główni bohaterowie spełniają swoje marzenia. Kiedy od początku, jak zaczynali swoją przygodę z walkami, jak jeszcze byli dzieciakami tak naprawdę, teraz już są dorosłymi, pełnoprawnymi wojownikami. I wielka symbolika, odnośniki do poprzednich pokoleń. A wszystko oczywiście ubrane w bardzo atrakcyjną szatę graficzną pod kątem języka komiksowego. To jest też ciekawostka, dlatego, dlaczego komiksy shoneny są takie popularne, ponieważ autorzy japońscy doprowadzili do perfekcji warsztat, jeśli chodzi o opowiadanie historii dynamicznych. Ponieważ no, komiks oczywiście to jest no, format książki, nieruchome obrazki, ale jednak za sprawą tych pasywnych, nieruchomych, narysowanych obrazków można wciąż opowiadać niesamowite dynamicznie e, sceny walk. Także pod tym względem bardzo fajnie się to czyta. Ja jeszcze namawiam do tego, żeby jednak jeśli chcecie się wziąć znać historię Naruto, która myślę wpisała się grubymi nićmi, grubymi literami w zasadzie w historię komiksu japońskiego, również światowego, jako jeden z tych klasyków. Namawiam was do tego, żeby tę historię zapoznać się w wersji komiksowej, ponieważ szkoda waszego czasu, żeby katować te setki odcinków, kiedy jest mnóstwo jakichś flashbacków, kiedy mamy mnóstwo takich przeciągnięć. Lepiej tą historię przeczytać dużo szybciej w formie komiksu. Jest to samo, jest na pewno lepsze tłumaczenie i e, przez to łatw, wszystko się trzyma kupy, bo czasem jak natraficie na jakieś fanowskie tłumaczenie, e, jakieś, e, to w tym momencie coś jest, coś może budzić wątpliwości, a warto jednak w tym momencie sięgnąć po komiks z wydawnictwa J P F, ponieważ to tłumaczenie to jest moim zdaniem bardzo ważne, powoduje, że rozumiemy ten świat i wszystkie aspekty, które z niego wynikają. No cóż, ostateczna walka, kiedy to ten główny zły... O kurczę, no ciężko mi mówić jakiekolwiek wątki, ponieważ oczywiście pójdą w spoilery większe lub mniejsze. Ja wiem, że część z was doskonale już zna historię i teraz tylko odczytuje, ponieważ wie, jak ta cała saga się potoczy. Aczkolwiek, no, podsumowując, tak, bo już się cały czas z, z wielkimi ogólnikami posługuję. Naruto jest to bardzo poprawnie zrobiona pozycja. Uważam, że warto się z nią zaznajomić. Jest to klasyk komiksowy. Mamy w końcu całość. Ja wiem, że siedemdziesiąt jeden tomów może przerażać. Aczkolwiek z drugiej strony nie bez powodu bardzo dużo ludzi się wkręciła w tą serię. Ja jestem świadom, że jest mnóstwo tak zwanych narutardów, którzy powodują, że ci, którzy nie znają tej pozycji, mogą odczuwać już na wstępie pewien niesmak, awersję. Ja uważam, że jest to na pewno bardzo dobra seria, inspirująca, bardzo fajnie się ją czyta. Ma ręce i nogi i na początku bardzo dobrze opowiedziana historia. Później, kiedy już się rozpoczyna ta wojna, no to początki są karkołomne, aczkolwiek zakończenie tego, ta finałowa walka, gdzie mamy już naprawdę potężne moce, kiedy już mamy techniki, które, tak jak wspomniałem, zmieniają krajobraz, e, uważam, że Kishimoto dosyć ciekawy, znaczy z- zrobił naprawdę epicką walkę i możemy narzekać na to, że pojawiła się e, królicza mama, która po prostu już jest tak potężna, albo sam Madara, ten ostatni wielki boss, już ma tak gigantyczną potęgę, że stał się niemal bogiem i w jaki sposób taką postać w ogóle rozwalić i uratować świat. No ja wiem, że w tym momencie Kishimoto faktycznie przesadził. Stworzył postać zbyt potężną i ta końcóweczka troszeczkę, każdy się spodziewał troszeczkę czegoś innego, ale wydaje mi się, że no, no po prostu jest to seria warta uwagi i tym bardziej, że już niedługo będzie można ją mieć calusieńką od początku do końca w języku polskim. Także zapraszam do wydawnictwa J P F.